Hej, witajcie, to znowu ja, Kuchcik Dem. Będziemy degustować kolejny posiłek. Mam tutaj tym razem łyżkę. Co oznacza łyżka? Oznacza coś odrobinę chociaż ciekłego. Więc zobaczmy, mamy dzisiaj dwa jogurty specjalistyczne, chociaż nie wiem, do kogo kierowane są produkty takie jak Nestle KitKat z jogurtem. Najwyraźniej jest to coś w stylu jogurtów Fantazja, gdzie mamy koszyczek i w koszyczku są kuleczki, a w tym jest jogurt. Więc to jest trochę słodycz, a trochę jogurt, ale chyba nikt nie będzie mówił na to, o, to jest zdrowe. W sensie nikt nie powie, że to nie jest słodycz. To jest nadal deser. I jeżeli jesz coś takiego i myślisz, że to nie jest deser, to bardzo przepraszam. Kuchcik Dem musicie wyprowadzić z błędu. No i Nesquick. I tak nawiasem Nesquick to też są słodycze. Płatki śniadaniowe to nie jest jedzenie. Obczajmy wobec tego. Może zaczniemy od tego mniej ciekawego, gdzie mamy po prostu Nesquika i mamy ten jogurt, jogurt o smaku waniliowym. Cokolwiek to znaczy. Otwieramy opakowanie. Podarło się. Trzeba zadrzeć do końca. No i mamy taki, jak widać, są te kuleczki i to jest po prostu dosłownie garstka. To jest łyżka stołowa kuleczek Nesquick. Wiemy wszyscy, jak Nesquiki wyglądają, jak kupy królika. I od kiedy mieliśmy królika w domu, nigdy więcej nie byłem w stanie jeść ich, jak byłem młodszy i jedliśmy faktycznie płatki śniadaniowe. Taka kwaśna wanilia. Jeżeli jedliście właśnie jogurty Fantazja z tymi czekoladowymi kawałkami, to właśnie jest w tym stylu jogurt. Taki lekko waniliowy, lekko kwaskawy w smaku. Przyznam, że to jest smak, który lubię. Lubię moje jogurty kwaśne. To czyni jakby bardziej naturalniejszymi w smaku, chociaż nie chcecie znać składu tych jogurtów. Jest niesamowite, jak dużo rzeczy można wrzucić do jogurta i nadal nazywać to jogurtem. Więc mieszamy tutaj. Jak widać, włożyliśmy Nesquick w jogurt i zobaczymy, co się stanie. Co się stanie, jak włożyliśmy Nesquick w jogurt. To jogurt z Nesquikiem. Przyznam, że to całkiem spoko deser. Co prawda tych kuleczek jest odrobinę za mało na jogurt. Co prawda nie przekonam się do tego, dopóki nie zjem całokształtu i raczej tego nie zrobię podczas tego, ale wygląda na to, że trzeba by faktycznie odpowiednio dawkować, na przykład dwie kulki na łyżkę i wtedy może by się udało. W ogóle chciałbym zwrócić waszą uwagę Na ten przepiękny design łyżeczek z Ikei, które nie mają tych konturów, które sprawiają, że przecinasz sobie usta, tylko wszystko płynnie przechodzi tak o, a mimo to jakimś magicznym sposobem ten design nie sprawia, że wylewa się na boki. Wszystko trzyma się doskonale na łyżce. Ale wkładasz do ust? Tu nie krwawie, tu nie krwawie. Nesquick spodziewanie smakuje jak Nesquick, ale połączenie z kwaśnym jogurtem jest całkiem spoko. Połączenie kwaśnego ze słodkim jest spoko. Spójrzmy na KitKata. Czy to będzie ten sam rodzaj jogurtu? KitKat z jogurtem. To jest akurat coś, czego nikt nie próbuje przynajmniej sprzedawać jako płatki śniadaniowe, tylko jasne jest to, że to są po prostu jogurt z batonem. Okej, odłożyliśmy. Tyle jest tych kulek. Mogę je policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kulek jest. Jest 8 kulek KitKat i one są wielkie. Jeżeli jedliście kiedyś właśnie, to to są dokładnie te kulki, które są w tych opakowaniach z kulkami KitKatowymi. Wcale ich nie zmniejszyli, nie zmienili ich w ogóle do jogurtu, po prostu wrzucili dokładnie te same. I jest ich zdecydowanie za mało. Ten pojemniczek jest wypełniony tylko nieco tam, właściwie można powiedzieć, że do połowy jest wypełniony, więc bardzo biednie. Za to jogurt jest dokładnie ten sam, więc to jest coś pozytywnego. Następna czynność. O, wsypujemy i mieszu, mieszu, mieszu. Chociaż to nie jest ten rodzaj, bo Nesquick ma ten rodzaj tej kakaowości, która zostaje na jogurcie. Tutaj tego nie ma. Ta czekolada jest bardzo tam zwarta i przylgnięta, więc kolor jogurtu się nie zmienia, a tamten jak najbardziej odrobinę dostał kakaowego koloru. Trudno. Myślę, że właśnie jeżeli lubicie też te jogurty Fantazja z tymi czekoladowymi rzeczami, to to jest właściwie ten sam rodzaj czekolady tak naprawdę. Plus w środku jakieś chrupiące coś tam. Wiadomo, tylko na każdą łyżkę trzeba brać po jedną kulkę, dlatego że inaczej zostanie wam kupa jogurtu bez żadnych łakoci, co jest sporym minusem tutaj. Ale poza tym całkiem w porządku. Macie czasem chęć na deser, a nie chcecie, żeby był kompletnie słodki, to to jest dobry plan. Bo to właśnie zabija odrobinę tej niesamowitej, przejmującej słodyczy, którą naturalnie mają te wszystkie batonowe rzeczy. I blokuje przez kwaśność jogurtu. I dla mnie to jest bardzo dobry, wyważony deserek. Kuchcik Dem już się z wami żegna. Do zobaczenia i pamiętajcie, jeżeli nie przyrządzacie potraw, to nie myjecie naczyń.